Cześć! Dziś obiecany przegląd nowości. Jak widzisz, interfejs jest zupełnie odnowiony. Jest taki bardziej czysty, bym powiedział, i przejrzysty. Można sobie tutaj za pomocą przycisku ukryć menu, co uważam jest bardzo fajne. Pokazuje raporty i dashboardy na większej części ekranu. Dodatkowo możesz edytować pulpity, możesz edytować dashboardy i zmniejszać te wartości, które się tutaj wyświetlają. Te boksy są teraz znacznie mniejsze i fajniej wyglądają w wersji mobilnej. Więcej można też umieścić na jednym ekranie desktopowym. Nowością są także, jest możliwość dodawania dashboardów do zakładek. Ja, tak jak widzisz, mam tutaj już swój dashboard do ulubionych dodany. Ten pasek ulubionych pojawia się tutaj po lewej części ekranu. Dodatkowo też weszła większa możliwość konfiguracji filtra dat. Jest tych opcji znacznie więcej. Nie będę tego szczegółowo omawiał, natomiast wygląda to, wygląda to obiecująco. Bardzo ciekawą opcją w nowej wersji Metabase jest dodawanie różnych elementów, jeśli chodzi o kalendarz. Pojawiła się tutaj nowa ikona i można sobie dodać wydarzenie. Ja takie testowe wydarzenie, jak widzisz, tutaj dodałem. Pojawił się taki, ym, pojawił się taki balonik. No i tu można sobie oznaczyć jakieś wydarzenie, które miało wpływ na analizowane przez Ciebie dane. Jesteśmy świeżo po fali pandemii, więc można sobie tutaj dodać, kiedy się ta pandemia rozpoczęła, można dodać kolejne lockdowny, jeśli one miały wpływ na Twój biznes, to tu właśnie za pomocą takich strzałek, z takich wydarzeń można to w Metabase już teraz dodawać i w ten sposób widzieć anomalie i wychwytywać anomalie w Twoich raportach i w Twoich danych. Zmienione zostało też miejsce wejścia do panelu administracyjnego. Znajduje się ono teraz w dolnej lewej części ekranu. Jak widzisz, panel administracyjny w zasadzie się nie zmienił. Ma on w zasadzie te same opcje, które były. Doszło kilka ciekawych opcji w wersji płatnej, natomiast ja skupiam się w swoich filmach i pokazywaniu Wam wersji bezpłatnych. No i to teraz też uczyniłem. To tyle w tym krótkim przewodniku, jeśli chodzi o nowości systemu Metabase. Dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku.